Cześć, dobry wieczór moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku poświęconym odgruzowywaniu naszego gruza, czyli Volkswagena New Beetle, który stoi tam właśnie za mną. Czy to będzie ostatni odcinek? Na ten moment sam jeszcze nie wiem, mam nadzieję, że dzisiaj uda się zakończyć, ale jak to będzie, zobaczymy, bo tak jak myślałem, że z wnętrzem pójdzie w miarę szybko, okazało się, że jednak nie było tak łatwo i tak szybko, a powstały z tego materiału aż dwa odcinki. Dzisiaj przechodzimy już do zewnątrz, skupimy się na, no, głównie na polerowaniu i tutaj myślę, że jesteście zainteresowani, jak, na ile uda się usunąć te wszystkie zarysowania ręcznym polerowaniem i myślę, że jeszcze bardziej ciekawi Was to, co mam zamiar użyć na tym lakierze. Natomiast zanim przejdę do polerowania, to pokażę Wam, co zrobię najpierw, bo to jest taki trochę luźniejszy temat, a po prostu cieszy oko później przy pracy. Już na samym wstępie chciałbym podkreślić, że wszystkie produkty, które używam, są oczywiście dostępne w naszym sklepie internetowym m x nowicki kropka p l oraz w sklepie stacjonarnym w Macierzyszu pod Warszawą, gdzie serdecznie zapraszamy i oprócz zakupu produktów, dobrego doradztwa napijecie się również pysznej kawy. E, oprócz tego zachęcam Was również do założenia konta w naszym sklepie internetowym. E, automatycznie przystąpicie wtedy do klubu Detailera i będziecie zbierać M X Coiny, które wymienicie na obniżenie wartości koszyka, a po szczegóły zapraszam Was oczywiście do naszego sklepu. Przechodzimy w takim razie do działania i od czego zacznę te prace zewnętrzne? Co zrobi Nowik, żeby trochę poprawić sobie humor przed tą ciężką robotą? Nałoży dressing na opony. Nic tak nie poprawia humoru i, i, i nie cieszy jak świeże oponki, więc nałożymy sobie dressing. Ja wybrałem tu akurat Shiny Garage Back to Black, taki mleczny, polimerowy dressing i wykorzystam go też na uszczelki, no bo jak guma to guma. I położymy go też na, na te plastiki. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Co prawda one są mega, ale to mega wypłowiałe. Tutaj tak samo pod szybie, no ale zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Taka mleczna konsystencja, bardzo fajnie się rozprowadza, zresztą gdzieś pokazywaliśmy go już Wam nieraz. Pokażę Wam jeszcze efekt po Back to Blacku. No i zobaczcie, tu na-, jeszcze nie docierałem w ogóle. Pyk, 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 tu jeszcze nie było robione. Fajnie, bo jest ciemno, ale nie jest jakoś błyszcząco. Można go jeszcze delikatnie dotrzeć. Mi ten efekt się bardzo podoba. Oczywiście to jest kwestia zawsze indywidualna, jeżeli lubicie więcej połysku, to taki dressing sobie dobieracie, ale tu jest czarno, kulturalnie, Wygląda to fajnie. No dobra, ale jeszcze musimy zrobić coś z nadkolami, bo wyglądają kiepsko. No idealnie byłoby zdjąć te koła, ale wiecie, że ten próg tam jest w stanie fatalnym, agonalnym, więc trochę strach podnosić to auto. Więc lecimy też z Back to Blackiem. Na pewno jeżeli są koła na mm, samochodzie, no to ciężej jest pracować takimi produktami mlecznymi, gęstymi, jak na przykład Back to Black. Więc przydałby się dressing jakiś taki wodnisty, żeby sobie spryskać, troszkę tam gdzieś pędzelkiem dojść i dotrzeć mikrofibrą. Ale, no ale w sumie wybrałem taki, a nie inny dressing, więc muszę teraz wykonać zadanie i się troszeczkę pobawić. Ale tutaj jest, to jest taka uwaga dla Was, tak? Jeżeli byście ewentualnie wybierali jakiś jeden po prostu produkt do opon, do plastików, no bo przypominam Wam, że założenie tej serii z New Beetlem jest takie, żeby użyć jak najmniejszej ilości chemii i wydać na nią jak najmniej pieniędzy, a mieć w miarę uniwersalne produkty, dobre produkty, którymi zrobimy jak najlepszy efekt. Dobra, i teraz czas na uszczeleczki. Najlepiej na mikrofibrę. Ja sobie tak pomalutku, pomalutku rozkładam. Widzicie, mam taką cienką gdzieś tam warstwę i w tej chwili sobie to rozprowadzam już po całości. Bo jak dacie za dużo i w jednym miejscu to rozłożycie, to Wam zaraz ścieknie na szybę, a tego oczywiście nie chcemy. Chociaż i tak raczej nieuniknione jest to, że gdzieś dotkniemy jeszcze szybkę i tak trzeba będzie ją jeszcze raz tam przemyć, więc spokojnie. Zobaczmy, jak to wygląda. No i fajnie. Widać, że te uszczelki są bardzo na-, wysuszone. Tutaj już po jednej warstwie ta różnica jest kolosalna. Zobaczcie, nawet z tej perspektywy. Tam to jest taka siwizna nieładna, nie? Dzięki temu, że ja ten dressing teraz nałożę, to też jak będę polerował i nawet wjadę, to później łatwiej jest to szczyścić, nawet jeżeli bym musiał jeszcze raz to poprawić, ale w taką suchą uszczelkę ta pasta, czy co byście nie używali, może bardzo głęboko wejść. Zobaczcie, jak one są wysuszone strasznie. No i teraz zobaczcie tutaj tą, ten plastik. Szary jak nie wiem co. Tak to wygląda. Kosmos różnica. Zobaczymy, jak to będzie oczywiście po, jak, jak, jak to sobie wszystko wyschnie, częściowo odparuje. No być może trzeba będzie położyć jeszcze jedną warstwę. Zrobiłem jeszcze część podszybia. Tutaj jest jeszcze niezrobione. Niezrobione, niezrobione. Taram. Ale tu są piękne pięćdziesiątki, piękne efekty. <laughs> Nieźle to wygląda. Dobra, kochani, przechodzimy do lakieru. Dressingi niech się tam naciągają. Myślę, że jeszcze raz trzeba będzie je położyć. Natomiast zajmijmy się już lakierem, tym, co najważniejsze w dzisiejszym odcinku. Ale jeszcze nie powiem Wam, jakiej kombinacji użyłem. Zobaczcie najpierw, jak wygląda lakier. Jest totalna masakra. Szkoda, że tutaj nie mamy świetlówek, bo w świetlówkach jeszcze było niezłe. Nieźle by było to widać wszystko. Dobra, zrobimy sobie taką dużą pięćdziesiątkę. Ja nie jestem co prawda fanem pięćdziesiątek, ale to jeżeli chodzi o maszynowe polerowanie, ponieważ może później zostać taki schodek, więc nie róbcie, jeżeli chcecie zrobić fajną pięćdziesiątkę i poleru-, polerujecie już na maszynie, róbcie to między elementami i wtedy będzie to dużo, dużo bezpieczniejsze. Dobra, najpierw sobie rozprowadźmy na roboczej powierzchni, mniej więcej taka powierzchnia. Myślę, że tutaj nie ma co robić większej, jeżeli chodzi o ręczne polerowanie. Pracuję w tej chwili ruchami kolistymi, e, natomiast jak najbardziej można to robić na zmianę również z prostymi. E, cząsteczki ścierne też przecież działają i też możecie działać. E, lekki docisk. Wiadomo, że ten docisk ma wpływ również na agresywność polerowania. No troszeczkę trzeba się na pewno namachać, moi kochani. Co do samego aplikatora, tutaj mam akurat aplikator z WaxPro. On jest takim tym twardszym aplikatorem, to nie może być nic ultra miękkiego. Zdecydowanie używajcie tych, tych twardszych, no bo musimy zadziałać ściernie. Produkt już widzę się troszeczkę zaczyna wypracowywać. Grubasy oczywiście zostają, jest masakra. Dobra, docieram sobie. No ja myślę, że masce to się należą dwa podejścia przynajmniej. Pięknie się to dociera. A oderwę taśmę i pokażę Wam, jak to wygląda po, po jednym podejściu. Taram. Miazga. Miazga, w ogóle zobaczcie, jakie jest w końcu odbicie.
I to była chwila pracy. I to była chwila pracy. Stąd myślę, że z tej perspektywy też widać, jeżeli chodzi o, o, o tą, zobaczcie, głębię, o połysk, jaki odzyskaliśmy. Dobra, ale zróbmy sobie drugie podejście. Jeżeli chodzi o ilość produktu, zobaczcie, mniej więcej są to takie ilości, czyli taki paseczek. Dokleiłem tu taśmę z powrotem. Rozprowadzenie na powierzchni roboczej. Jedziemy z tematem. Dobra, drugie podejście. Fibra. Myślę, że w granicach minuty takie wypracowanie na elemencie trwa. Mikrofibry do docierania dżentelmeny z Workstuffa. Z jednej strony gładka, z drugiej bardziej puszysta strona. Ja sobie ścieram wstępnie tą gładką. Drugie wypracowanie, dotarcie. I patrzcie, co się dzieje. No to jest miazga. Jak Wam wrzuciłem w pierwszym odcinku tą różnicę, powiem Wam szczerze, że ja sam nie wierzyłem, że uda się to tak ręcznie wypolerować. A oto bohater dzisiejszego odcinka, czyli nowy A D B L-owy A I O Hard w wersji hard, tak. Tym produktem właśnie w dwóch podejściach zrobiłem tą pięćdziesiąteczkę i to właśnie tym produktem zamierzam wypolerować całe auto. To nie będzie polerowanie pastą polerską, e, to nie będzie polerowanie żadnym cleanerem, bo cleaner by nie był w stanie tyle usunąć, on nie ma takich właściwości ściernych. Chciałem wybrać, a z drugiej strony nie chciałem tego robić pastą polerską, nawet taką dedykowaną do ręcznego polerowania, jak choćby, nie wiem, Meguiar's Ultimate Compound, e, ponieważ później bym musiał jeszcze, jeszcze coś na to nałożyć, a chciałem ograniczyć ilość tych produktów, więc uznałem, że A I O będzie dobrym rozwiązaniem, e, tylko zadałem sobie pytanie, jakie A I O użyć, żeby jednak miało naprawdę niezłe właściwości ścierne. E, a tak się złożyło, że akurat, e, A D B L ostatnio wypuścił te dwa swoje A I O, są naprawdę, naprawdę bardzo fajne. E, ja je ca-, te-, też cały czas dalej testuję, ale po jakichś wstępnych testach uznałem, że na tym lakierze spisze się to naprawdę dobrze. A mamy tutaj dzięki temu jeden produkt, którym przelecimy całe auto i tyle, i nie trzeba będzie później nic już poprawiać, nic nakładać. Co prawda na masce pozwolę sobie zrobić dwa podejścia, bo jak widzieliście, po dwóch podejściach jest troszeczkę lepiej i wydaje mi się, że maska jest taką wizytówką samochodu i mimo, że to auto wróci znowu gdzieś tam na pole, w krzaki czy do szopy, to chciałbym, żeby prezentowało się Ładnie w tych krzakach. Nie chciałem tego robić na samym początku, żeby nie zdradzać głównego bohatera. Chciałem troszeczkę Wam zbudować napięcie. Natomiast produkty, które dzisiaj wykorzystamy, to będzie tak, A D B L-owy Glass Polish. Co prawda to robiłem nim, robiłem nim też od wewnątrz, tylko że ten już był przedstawiony wcześniej. Mamy drop-offa, y, z Shiny Garage, ponieważ chciałem położyć jakąś niewidzialną wycieraczkę. Natomiast z racji tego, że są strasznie, ale to strasznie porysowane szyby, zresztą zobaczcie, jak to wygląda. Powiem Wam, że przy takim stopniu zarysowań szyby niewidzialna wycieraczka po prostu się nie utrzymuje. Dlatego odpuszczam ten temat, natomiast opcjonalnie tu wrzucam, bo warto by było to położyć. Oprócz tego mamy oczywiście dressing do opon, który już dzisiaj wykorzystywałem, Shiny Garage Back to Black, do opon, do uszczelek, do plastików, jak widzieliście, też zagrał fajnie. No mamy naszego głównego bohatera A I O Hard. Mamy ceramik Q D z A D B L-a, ponieważ będzie nam potrzebny jakiś kudek, żeby ogarnąć wnęki, gdzieś tam podocierać jeszcze pewne niedoskonałości. Quick Detailer jest potrzebny po prostu zawsze. E, I wybrałem tutaj tego ceramika, on nim się fajnie pracuje w sumie, dobrze odparowuje, daje fajną śliskość, mówię czemu nie. Poza tym A I O jest na, e, polimerach, e, tutaj mamy kwarc, więc jakoś to tam się, e, fajnie może połączyć. A no i wrzucam tutaj jeszcze F X-owego Glass Cleanera, który też tak naprawdę, e, o którym mówiłem w odcinku wewnątrz i tam go poruszałem, e, ten temat znaczy, natomiast z racji tego, że no nie kładziemy tutaj N W, bo nie ma to sensu, no to ten, mm, Glass Cleaner nam wskoczy. E, produkty, tylko teraz tak, bo tego nie liczyłem, bo było to liczone w ostatnim odcinku i Glass Polisha też nie licz-, nie liczyłem, bo już jakby ten ból, mieliśmy to zabudżetowane we wnętrzu, e, i za te cztery produkty tam wychodzi dwieście dziewiętnaście złotych, więc za dwieście dziewiętnaście złotych, e, robimy tutaj to ręczne polerowanie, zabezpieczenie, e, dressingi, żeby to wszystko ogarnąć, żeby szybki też wyglądały i były zabezpieczone. Myślę, że to nie jest jakaś, e, wygórowana, mm, kwota. Dobra, e, koniec tego gadania, bo nie starczy mi czasu. Zabieram się za dalsze polerowanie. No dobrze, nacieszcie się jeszcze tą pięćdziesiąteczką. Tak to wygląda. No dobra. Wiem, są osoby, które powiedzą, chłopie, ale ty żeś to bardziej zamaskował tym A I O. No i bardzo proszę, już Wam odtłuszczam to alkoholem. I P A pięćdziesiąt procent, obficie zalane. I zrobimy tutaj taki kawałek, żeby zostawić. I P A pracuje sobie. Druga fiberka. Dobra. I sobie docieramy.
No i jak? Za dużo to nie wymyliśmy. Nie mówię, że nic, bo A I O ma też na celu wymywać, ale to, co zobaczcie tutaj, tak, tu mniej więcej wymywaliśmy. I gdzieś dotąd. Jest trochę różnica, oczywiście, zostało coś tam wymyte, ale mimo wszystko nadal efekt jest całkiem niezły. Zrobię tak, zrobię w ogóle tą ćwiartkę, czyli pół maski, pół zderzaka, błotnik, drzwi tutaj z ramką i to będzie mniej więcej, no powiedzmy, ćwiartka auta. Zmierzę czas i dam Wam info, ile mi to zajęło, bo to jest bardzo, myślę, kluczowe. Zobaczcie, tutaj jest bardzo dużo osadu takiego, więc musimy to po prostu spolerować. Oczywiście szkoda wykorzystywać aplikator, którym jedziemy cały lakier, więc musimy to zrobić mikrofibrą. No i jest to na pewno dużo bardziej czasochłonne niż kwasikiem, bo kwasikiem byśmy sobie tylko podeszli, hop siup i tego nie ma, tak? Natomiast no jak widać są też inne rozwiązania. Pokazuje to nam fajnie różnicę między właśnie tym takim minimalistycznym, amatorskim podejściem, a jednak profesjonalnym, profesjonalną chemią, narzędziami, znaczy chemią, no chemię i tak używamy w sumie profesjonalną, ale bardziej mi chodzi, no i zobaczcie, tutaj już nam zeszło, tak? Tu zeszło, tutaj jeszcze musimy popracować. Muszę Wam jeszcze pięćdziesiąteczkę pokazać na słupku. Kochani, zbliżam się do końca ćwiartki. Jestem trochę wymęczony. Jakiś system sobie tutaj już ogarnąłem, w sensie do którego momentu pracować i powiem Wam tak. Może Wam to pokażę jeszcze zaraz tu na drzwiach, ale najpierw jest wiadomo dużo tego towaru, więc sobie pracujemy prostymi i trochę kolistymi. Głównie ja kolistymi pracuję ruchami, ale też mogą być i proste, szczególnie gdzieś tam przy rantach. Im mniej jest produktu, tym później bardziej przechodzę na te proste ruchy, bo jeszcze mogę więcej jakby wykorzystać materiału w ten sposób. Takie mam przynajmniej wrażenie, że, że on się wtedy tak jakby nie, nie, nie wypracowuje tak szybko. I kiedy już jest na tyle wypracowane to A I O, że w latarce punktowej widzę już dobrze lakier, to wtedy kończę. Bo w momencie jak przepracujecie to A I O, e, czyli już będą takie place, że jest praktycznie suchy lakier, a tylko miejscami A I O, to to już jest trochę przepracowane. Trzeba złapać ten odpowiedni punkt. Widzicie, teraz tego towaru jest jeszcze cały czas dużo. Fakt, że aplikator muszę już przedmuchać. Właśnie, aplikator warto, warto mieć, myślę, ze trzy sztuki przynajmniej, albo nawet i cztery na auto. No i oczywiście przedmuchiwać sprężonym powietrzem. To jest bardzo ważne. I zobaczcie, powoli zaczyna się kończyć. Widzicie?
Już nie ma takiego mazu, to światło widać lepiej i to jest moment, gdzie moim zdaniem warto, warto skończyć. I teraz mikrofibra. Docieramy. Jest lalka. Spójrzcie na ten błotnik. No to jest jakaś miazga. No oczywiście są jakieś rysy, no ale wychodzi to obłędnie. W ogóle to koło teraz do tej reszty to jest tragedia. No. Ćwiartka zrobiona. Jeżeli chodzi o ćwiartkę, zajęło mi to półtorej godziny. Więc można powiedzieć, że całe auto oblecę w te sześć godzin. Zobaczymy, czy tak. No ale myślę, że to tak będzie. No dojdą mi jeszcze wnęki. Chcę zrobić w środku te elementy lakierowane, więc załóżmy, że jeszcze gdzieś tam godzinka będzie potrzebna. Można uznać, że w granicach siedmiu godzin, tak? Zejdzie się, żeby zrobić New Beetle'a. Myślałem, że będzie szczerze mówiąc trochę dłużej, ale w miarę to, w miarę to idzie. No, trzeba na pewno zmieniać ręce i czasami trochę odpoczywać, ale jest całkiem fajnie. Chcę Wam pokazać jeszcze tutaj tylną klapę, bo już tam zacząłem ją robić, ale pokażę Wam jeszcze tutaj przed, jak to wygląda, żeby było takie fajne ujęcie przed, po. Tak to wygląda. Może jeszcze przyświecę. O, drugie światło. No jest zajechany po prostu do granic możliwości. Muszę pokazać Wam jeszcze pięćdziesiątkę na tylnej klapie. Tutaj też zrobiłem takie wydłużone dwa podejścia, bo ta klapa jest strasznie zajechana. Uznałem, że będzie mocno widoczna, tak jak i maska, więc fajnie byłoby ją zrobić. No i zobaczcie, to jest oczywiście przed, lecimy, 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 bach! Kosmos. Muszę Wam pokazać ten przedni błotnik, gdzie było to przytarcie, bo tutaj ponownie jestem mocno zaskoczony. Tak to wygląda. Oczywiście grubasów nie zdejmiemy. Tutaj jest ta przycierka. Widzicie? Zostały tylko takie bardzo głębokie rysy. One wymagają już matowania. Tutaj zrobiłem cztery podejścia. No i zobaczcie, na jakim poziomie jest to wypolerowane. No poza tymi naprawdę głębokimi rysami mm, wychodzi to naprawdę, naprawdę fajnie. Krótkie przed po, tylny błotnik i wejście na nadkole, które jest już zrobione. Jestem na finiszu. Ostatni element, błotnik. Pewnie jesteście ciekawi, ile zeszło towaru. No tak mniej więcej tyle. Czyli z połowa towaru. Z połowa towaru zeszła. Fakt, że tutaj jest u góry wężej, na dole jest yy, grubiej. Moi drodzy, jeszcze ogromna prośba do Was. W związku z tym, że jest to taki odcinek, zresztą cała ta seria New Beetle jest powiedzmy taka podciągnięta pod tych nowicjuszy, więc jeżeli macie znajomych, którzy, którzy chcieliby zadbać o swoje auto. Ogromna prośba i będziemy bardzo wdzięczni, jeżeli podlinkujecie im te filmy. Może im się przydadzą, a dla nas też na plus, no bo rośnie nam kanał, rośnie oglądalność, więc będziemy Wam bardzo wdzięczni za to.
Mamy to, lakier skończony. Co prawda zostało mi jeszcze do zrobienia te wnęki drzwi, yy, piano, yy, muszę umyć szyby, odkurzyć, widzę tutaj jeszcze zamontować zagłówki, dywaniki, natomiast pędzę, lecę, żeby zdążyć z materiałem, yy, więc zrobimy sobie jeszcze jeden odcinek, gdzie jeszcze dokończymy te detale i zrobimy właśnie to podsumowanie, o którym mówiłem od samego początku. Ale żeby Was zaspokoić, wasze, wasze oczekiwania i to, że byliście ze mną przez te kilka odcinków o New Beetlu i, i, i że w ogóle oglądacie wszystkie nasze odcinki, to oczywiście już teraz pokażę Wam, jak wygląda lakier. Kiedy auto do nas przyjechało, chyba łapaliśmy tutaj właśnie ten, ten tył i spójrzcie tutaj na ten błotniczek. Oczywiście ten zderzak tutaj trochę to psuje wszystko, no ale co z tego. Chyba wyjadę nim za chwilę. A jeszcze powiem Wam, że maskę zrobiłem jeszcze jedno podejście. Zrobiłem jeszcze jedno podejście, bo e, rozochociłem się tam przy tym, e, przy tym dole błotnika e, i mówię, nie, no muszę to zrobić. Nie mogłem się powstrzymać, musiałem wyjechać chociaż na chwilę, pokazać Wam naszego gruza, który już nie jest w sumie takim gruzem. Ależ te obłości tu wyglądają niesamowicie.